Witam. Kolejny ekogroszek do testów, tym razem też z firmy Węgiel dwadzieścia cztery Info. Zobaczymy, jak on się sprawdza. Tym razem trafił do mnie pomarańczowy. Hmm, oczywiście na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału, będziecie na bieżąco z nowymi filmami, testami, poradniki, e, tak więc myślę, że będzie dość ciekawie, e, tak więc e, zachęcam oczywiście do łapki w górę, do komentowania e, i do subskrypcji. Dobra, słuchajcie, przejdźmy dalej do, do tego, co mamy na worku, e, co tutaj e, piszę. Na worku, jak właśnie zaznaczę, nie ma kompletnie żadnych informacji, co to jest za opał, skąd on jest, nie ma kompletnie nic, dopiero na stronie producenta. Dla mnie to jest na duży minus, nie mamy żadnych informacji podstawowych na, na samym właśnie worku i to jest dla mnie duży, duży minus. Hmm, jedynie co, to też piszę, przepraszam, waga, e, tu wam dwadzieścia pięć kilo w worku. Ja wam pokażę, ile ważą cztery worki, dokładnie są na wadze. Możecie zobaczyć. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek trzy, czyli mamy e, na czterech workach brakuje nam e, dokładnie zero przecinek siedem, czyli na całej tonie, jeśli by taka się tendencja utrzymała, e, braknie nam około siedmiu kilo. Troszkę na minus, e, ale jakieś tam normy mówią, że plus minus jest dwa procent, tak więc mieścimy się w tej normie. Dobra, słuchajcie, troszkę zerżnę ze strony producenta informacje, żeby wam cokolwiek jakby powiedzieć. Jest to prawdopodobnie na bazie, zaznaczę na bazie K W K Bobrek, czyli tak zwany skarbek, produkowany opał. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Spiekalność między zero przecinek dziesięć R I producent podaje, siarka między zero przecinek cztery a zero przecinek osiem. No jeszcze akceptowalne do zero przecinek siedem, powyżej już ja nie lubię i, i też nie akceptuję. Popiół między trzy a osiem procent. No powiem tak, jeśli będzie to poniżej siedmiu, będzie ok, powyżej już ja raczej nie, nie bardzo toleruję już tak wysoki popiół. No i kaloryczność między dwadzieścia siedem a dwadzieścia dziewięć, czyli bardzo, a to bardzo wysoko. No i granulacja między pięć a dwadzieścia pięć. To co? Otwórzmy sobie worek, zobaczmy, co jest w środku. E, czy on jest suchy, czy mokry, bo o tym nie mam żadnych informacji. E, I wsypujemy sobie do kotła. Tak więc co? Otwieramy worek, zobaczymy. Przepraszam. Dobra, otwórzmy sobie, zobaczmy, jak to się kształtuje.
Worki w miarę solidne, ale widzę, że wilgotny trochę jest. Otwórzmy sobie, o, sami widzicie po worku, że wilgoć rzeczywiście w nim jest. O, tak się to kształtuje. Eee, taka frakcja nawet fajna, ale dość mokry, o, zobaczcie sami. Mm, tak więc tutaj na pewno na e, minus, no nawet dość mocno, ale zobaczymy oczywiście, jaka ta wilgotność gdzieś frakcji. Tutaj nie wynajduję e, drobniejszej miału czy coś, tak więc pod tym względem w miarę jest w porządku. Tak jak mówię, no tak to, tak to się kształtuje, frakcja w miarę, w miarę ok, zerknijcie sobie jeszcze sami. O, no ale wilgotny. To na pewno na minus e, jednak wilgoć jest, e, no ale zobaczymy ile, bo tak jak mówię, że do, do pięciu, do siedmiu procent jak najbardziej jest ok, powyżej byłoby już e, dość mocno źle. Tak więc co? Wsypujemy sobie oczywiście do kotła i zobaczymy, co jest, w, e, jak się będzie sprawdzał, tak? E, czy, czy powstaną jakieś tam spieki, jak on się będzie dopalał, ile tego popiołu. To co? Idziemy testować. Ok, sprawdźmy, jak spala się nasz ekogroszek pomarańczowy. Jakie, mówię, spalanie dobowe czy coś. Temperatura na dworzu, jak widzicie, dość mocno do góry poszła. siedem i pół. W nocy jeszcze będziemy mieli przymrozek, e, taki koło zera, minus jednego, ale nad ranem rzeczywiście będzie, tak więc grzać trzeba. Pompki oczywiście pracują, na kotle zadane standardowo sześćdziesiąt stopni. No i tak jak wspomniałem, w domu dość ciepło, dla nas zdecydowanie za gorąco, teraz dwadzieścia trzy przecinek trzy, no musiałem jednak okno uchylić, bo za ciepło. Ale ważne, dwanaście przecinek dziewięć spalanie dobowe. E, wynik wydaje mi się dość dobry, tym bardziej, że ogrzewam dwa domki nieocieplone, jak już nieraz wspominałem. E, tak więc wydaje mi się, że wynik całkiem w porządku, łącznie sto dziesięć metrów do ogrzania, e, w ogóle nieocieplone, w jednym jeszcze stare e, okna, jednoszybowe, nieszczelne, tak więc wynik myślę, że całkiem akceptowalny. Sprawdźmy ustawienia. Modulacja standardowo nic nie zmienia, myślę, że jest ok. Czuwanie, ten parametr zupełnie nie bierze udziału jeszcze w całym procesie spalania, pokażę Wam po wykresach. Opcje, no to standardowo a, czyszczenie co dziewięćdziesiąt minut przez dwadzieścia sekund, sprawdza się w porządku. Paliwo. E, jak możecie zobaczyć, dwadzieścia osiem przecinek jeden megajoula, no i to by się potwierdzało z tym, co nawet producent deklaruje. Tak więc myślę, że jak najbardziej wynik e, bardzo fajny, jeśli chodzi o kaloryczność. Zresztą zobaczcie, co jest w kotle, co jest na palniku, tak więc to na pewno Wam też uświadomi. Powietrze, e, możecie zobaczyć, troszeczkę inaczej ustawione teraz. E, dmuchawa rzeczywiście mniejsza, Ale obecnie dwadzieścia siedem na sześćdziesiąt, to jest dmuchawa, zaznaczę czterdziestowatowa, dlatego takie nastawy. Sprawdzałem na dmuchawie osiemdziesięciowatowej, jak większość z Was ma. Wynik był na poziomie siedem, a dziewiętnaście procent, tak więc myślę, że też całkiem fajnie. Podajnik oczywiście wyliczony z przesypu, tutaj wyjątkowo dziesięć i pół kilograma tylko, dość mały potencjał. Kres, bardzo mała modulacja, tylko osiemnaście procent średnio, spaliny bardzo niskie, siedemdziesiąt jeden procent. Od razu odpowiem na Wasze pytania, zastrzeżenia. Komin mam suchy, komin mam zmurowany ze starej cegły, bardzo szeroki, nic mi się nie skrapla, tak więc te niskie spaliny w żaden sposób źle nie wpływają, czy na mój kocioł, czy na mój komin. Kiedyś wejdę, to Wam pokażę. Tak więc tak to się u mnie kształtuje, linia prosta, wszystko jak najbardziej jest ok. Tak więc co, słuchajcie, e, otwórzmy sobie kocioł, sprawdźmy, jak jest w środku, jak to się kształtuje, czy nam coś smoli, dymi, czy, czy w miarę jest wszystko ok. Ja sobie go podciągnę troszkę na wyższą modulację, żebyście mogli zobaczyć ten płomień, jak on się tutaj kształtuje. Sprawdźmy, jak jest w kotle. Jak możemy zobaczyć, e, troszkę pyłu. Rzeczywiście pył jest. E, kocioł pracuje na małej mocy, dlatego też ten pył się zbiera. E, ale jak widzicie, na ściankach prawie nic nie ma, naprawdę jakieś tam śladowe ilości. Tu pod tym względem jest w miarę ok. Spójrzmy troszkę niżej. E, tu jak zobaczycie też jest czysto, nawet bardzo czysto. E, spalone już praktycznie siedemdziesiąt pięć kilo w tym momencie. E, po wyczyszczeniu, tak więc myślę, że jest w miarę ok. Zerknijmy sobie na dolne drzwiczki. Dobra. E, tutaj też jest, e, jak widzicie, ten pył jest bardzo jasny. Troszkę go jest, ale rzeczywiście nie ma tragedii. E, jest w miarę, w miarę siwo, nie ma nic czarnego, to dla mnie jest bardzo ważne, że nie ma tej sadzy, nie ma smoły. No ale spójrzmy sobie na, e, na szpalnik, jak to tam wygląda. Zaznaczę, troszkę modulacja specjalnie jest teraz wyższa. Kocioł pracuje na pięćdziesiąt procent, e, jak widzicie, mm, tak się to spala. Tak więc jest wszystko w miarę, w miarę ok, nie mam większych zastrzeżeń, ale co bardzo ważne, popiół. Jak możecie zobaczyć, e, popiół jest nieruszany, zresztą to widać. Bardzo sypki, a to bardzo. E, będzie problem, bo teraz troszkę jest gorąco, ale o, wszystko jest jednak e, dopalone. No przepraszam, jest gorąco, ciężko już rękę e, włożyć, ale jak widzicie, jest wszystko bardzo sypkie, zresztą wam pokażę, o może pogrzebaczem, o. Zobaczcie sami, a tu już nie mówię, no bo tu sam pyłek. Tak więc pod tym względem jak najbardziej ok, może minimalne, ale to naprawdę minimalne spieki. Tu mi się uda go wziąć? Udało. Zobaczcie, no to ciężko nazwać spiekami, bardzo małe, tak więc E, spieków jako takowych nie zaobserwowałem, e, to jest też na bardzo, a to bardzo duży plus. E, tak więc tak to się kształtuje, jak widzicie, modulacja poszła znacząco e, do góry. E, w tym momencie jest około chyba sześćdziesiąt procent. Tak się to mniej więcej e, tutaj pali, tak więc w miarę, w miarę wszystko jest dopalone, ok. E, przy węglu zaznaczę tak kalorycznym, czyli na poziomie właśnie dwadzieścia osiem megajouli i wyżej, ten płomień jest bardzo krótki. E, tu już nie będzie takiego płomienia jak na retorcie, e, zdecydowanie inny proces e, spalania, ale jeśli spieki mają powstawać, to i tutaj będą e, powstawać. Już miałem e, do czynienia, tak więc myślę, że w miarę ok. Tak więc co? E, przejdźmy sobie do e, oczywiście testu wilgotności, testu popiołu, no i podsumowania, czy w ogóle warto kupować ten groszek, czy nie. Ja zaraz powiem, jaka jest modulacja. Modulację mamy w tym momencie dziewięćdziesiąt procent, czyli już bardzo wysoko. Tak więc w miarę e, to wszystko jest e, ok. Zaraz nam chyba przy podaniu popiół będzie wypadał. Może pokażę Wam. Opa, wsadźmy. Zobaczcie, wypada pył. Praktycznie żadne spieki, nic się nie dzieje. E, tak więc jak najbardziej wszystko jest ok. Tak więc co? Idziemy do testu wilgotności, oczywiście testu popiołu, podsumowanie. Hej! Mamy nasz węgiel po odparowaniu, zobaczmy, jak tam wygląda nasza frakcja, bo jak widzieliście, e, przed odparowaniem był dość wilgotny, tak więc to warto zaznaczyć. Co mogę powiedzieć? Frakcja jak najbardziej ok, no drobniejsze kawałki też są, nie można powiedzieć, że ich nie ma, ale nie ma jakiego takowego miału, tak więc myślę, że pod tym względem jak najbardziej ok. O, kurzy się aż, tak więc myślę, że dobrze odparowany. Sprawdźmy, ile nam go odparowało rzeczywiście, bo zaznaczę, wilgotny był i to sami widzieliście. Waga starowana, e, ile mamy z wiadereczkiem? Zaznaczę tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery gramy, e, tak więc odparowało nam dokładnie sto szesnaście gram, co daje nam wynik z dwóch kilogramów e, na poziomie pięć przecinek osiem procent. Według mnie wynik dobry, e, co, co, co też można wywnioskować z tego wyniku. Jak widzieliście, węgiel dość wilgotny był, dość no, mokry bym nawet wspomniał, ale odparowało nam tylko pięć przecinek osiem procent wilgotności, e, wilgoci przemijającej. To znaczy, że, wilgo, e, że wilgoć, e, że węgiel jest dość twardy, e, nie ma tych mikroporów, które ten e, Ten po prostu, ta wilgoć do niego jakby tam wchodzi, że tak określę, tak? Więc pod tym względem naprawdę ok, węgiel twardy, e, myślę, że wynik bardzo dobry. Słuchajcie, przejdźmy sobie do popiołu, no i oczywiście do podsumowania. Podsumujmy, zobaczmy jaka cena e, i zobaczymy, jak tam będzie się kształtował. Mamy nasz popiół z ekogroszku pomarańczowy, czyli K W K Bobrek, czyli praktycznie mamy skarbka, tak? Sprawdźmy, jak on się kształtuje. Jak możemy zobaczyć, objętościowo jest bardzo dobrze. Eee, tu jest dokładnie z siedemdziesięciu kilogramów. Jak sami możecie zobaczyć, e, dwa worki bez problemu by jeszcze weszły. E, czyli ze stu dwudziestu kilogramów nie ma problemu, tacka dość mała, popiołu objętościowo jest bardzo dobrze. Tak więc tutaj żadnych zastrzeżeń nie mam, e, tak więc wszystko jak najbardziej w porządku, jeśli chodzi o objętość. Ale wrzućmy sobie na wagę i sprawdźmy, jak jest to wagowo. Dodatkowo zobaczcie sami, no cóż tu mówić, sam pył, tak, e, spieków nie, nie ma tu mowy o jakichkolwiek spiekach. Po prostu wszystko fajnie dopalone, mm, wszystko jak najbardziej w poprawnym porządku, tak, e, wszystko ok, większych zastrzeżeń, naprawdę żadnych zastrzeżeń nie mam, jeśli chodzi o popiół, ale wrzućmy na wagę, bo to nam dużo może powiedzieć. Dobra, wrzucamy na wagę, wy widzicie, ja wam przestawię, żebyście mogli zobaczyć lepiej. dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt gram, dokładnie z siedemdziesięciu kilogramów daje nam popiół na poziomie trzy przecinek osiem procent popiołu. Chyba wiele nie będę musiał dodawać. Topowa półka, bez, no tutaj bez kompromisów, tak. Wszystko jak najbardziej jest ok. No trzy przecinek osiem procent rzadko które, to już jest tak naprawdę pierwsza piątka, jeśli bym powiedział o groszki i pod tym względem naprawdę świetnie. Świetnie i jeszcze raz świetnie. trzy przecinek osiem procent topowa półka przy tej kaloryczności jest e, naprawdę super. Tak więc co, przejdźmy sobie do podsumowania, podsumujmy nasz groszek, e, no ale raczej chyba wiecie, jak wszystko dalej wypadnie. Podsumujmy sobie nasz ekogroszek pomarańczowy z, ze strony Węgiel dwadzieścia cztery Info. Zobaczmy, jak on wypadł w całokształcie, jak on się sprawdza, jaka jest jego cena. Kaloryczność dość wysoka, dwadzieścia osiem przecinek jeden. Myślę, że bardzo wysoka, bardzo fajny parametr, wiele dodawać nie trzeba, spala się super. Do popiołu dojdę dalej. E, na razie jeszcze wilgotność, pięć przecinek osiem procent wilgotności. Myślę, że wynik całkiem fajny, nawet bym powiedział bardzo dobry. E, jak widzieliście, no rzeczywiście przyszedł do mnie wilgotny, nawet powiedziałbym mokry, jeśli chodzi o worki. Tak więc to na pewno warto wspomnieć, że no był dość mocno mokry, o może tak nawet bym powiedział, ale odparował nam tylko pięć przecinek osiem procent wilgotności. Wydaje mi się, że Niedużo. Węgiel twardy, nawet bardzo twardy, tak więc ta wilgoć jest tylko zewnętrzna, nie ma wewnętrznej, czyli myślę, że jak najbardziej jest ok. Dojdźmy sobie dalej jeszcze do popiołu, bo to jest bardzo fajny parametr, trzy przecinek osiem procent popiołu. Widzieliście sami, popiół pyłek spala się świetnie, tak więc myślę, że pod tym względem jak najbardziej ok. Jest to mieszanka węgli. Bazową jest to węgiel, tak jak tam producent pisze na stronie, z kopalni Bobrek. Kaloryczność by na to wskazywała, ale co mogę powiedzieć, w porównaniu do skarbka oryginalnego, którego niedawno testowałem, a sami widzieliście, tamten był dramat, tu jest po prostu rewelacja. Popiół, pyłek, czyli bym powiedział to, co ja miałem tak naprawdę w zeszłym roku, w zeszłym sezonie, jeśli chodzi o właśnie ten groszek. Tak więc myślę, że naprawdę spala się super. Bardzo wysoka kaloryczność, dwadzieścia osiem przecinek jeden. Wilgotność stosunkowo, bym powiedział, nieduża, jeśli chodzi o, o odparowanie. E, zewnętrznie było widać, że jest kiepsko, ale no tu mówię, rekompensuje nam to, że jest bardzo kaloryczny, popiół świetny. No i przejdźmy do ceny. E, obecnie cena na stronie producenta jest osiemset osiemdziesiąt złotych. Powiem tak, e, jeśli mam porównywać obecne węgle, powiedziałbym, że jest to też topowa półka. Przy takim popiole, tak spalanym w taki pyłek, wydaje mi się, że najbardziej opłacalny węgiel. No zaznaczę, jeśli chcemy na przykład z dostawą, no trzeba doliczyć za ten transport, no i tu cena się robi mniej atrakcyjna, ale jeśli porównujemy go do typowego skarbka, bo do tego się go odniesiemy, do właśnie kopalni Bobrek, i tak zdecydowanie wychodzi lepiej i taniej niż oryginalny skarbek, tak więc jeśli ktoś ma ochotę kupić skarbka, zachęcam do właśnie kupna lepiej tego groszku, zdecydowanie lepiej się sprawdza, lepiej wypala. Zresztą sami widzieliście, myślę, że wiele dodawać już nie muszę. Jak dla mnie bardzo dobry groszek. Myślałem, że będzie dużo gorszy. Jak słyszałem, że skarbek, to podchodziłem do tego, że no, mówię, kiepsko wyjdzie, ale jak widzicie, wypadło rewelacyjnie, bym powiedział, tak więc pod tym względem naprawdę, naprawdę mogę gorąco go polecić. Mówię, nawet z dostawą wychodzi lepiej niż oryginalny skarbek i to muszę zaznaczyć. Tak więc co, na dzisiaj myślę, że tyle. E, już niedługo kocioł peletowy u mnie e, zawita, tak więc też będzie się troszkę działo. E, będę właśnie podłączał, czekam tylko już na hydraulika, żeby mi troszkę pomógł, e, bo e, sporo jednak pracy, a e, jeszcze grzać, by powiedział, troszkę trzeba w domu, bo jeszcze jest tam chłodno.
Ale co, słuchajcie, na dzisiaj tyle. Jeśli się podobało, dajcie kciuka, skomentujcie ten film, e, powiedzcie, co wy myślicie. Może wypaliliście tym groszkiem, może u was się też sprawdza bardzo dobrze. Tak więc co, dajcie, dajcie znać, jak, jak jest u was, jak to wygląda. No i oczywiście zachęcam na e, wejście na stronę market grzewczy kropka p l. Trzymajcie się, cześć!